I witam ludziska bardzo serdecznie, ja jestem Shicer, a to jest kolejny, już blisko końca odcinek. No, zagrajmy w Assassin's Creed 2. Ostatnio tak zdobyliśmy jabłko od tego kolesia, który nam zabrał, tego mnicha, czy kim on tam był. Nie wiem dokładnie.
Everyone else. Whoa! Whoa!
Kiedyś tam był.
There may be one bed left at the Dungeon Inn.
Coś nie pasi.
There may be one bed.
O kurde, wchodzą do mnie.
Go away.
No i tak, oj, ten cały lud, wszyscy ludzie, kurde, zostawcie mnie.
Don't let them get away! Not getting past me.
Zabrali tego mnicha, czy kogoś tam i oni chcą go spalić na stosie, coś w tym stylu. Tak, chcą go spalić na stosie. No i nam się to oczywiście nie podoba. Kurde.
I can't see. Was it worth dying for, idiot?
A dobra, nieważne zresztą, zobaczycie, kurde. Zobaczycie za chwilę.
Leave me out of it, please! There he is!
No co tam wchodzicie?
Get the bastardo! Please!
A ty gdzie wchodzisz? O, tu gdzie wchodzisz? Ja, co ty? Czemu rzucają mnie kamieniami? Coś się zbugowało w tej grze. Tylko jeszcze nie wiem co. Się nie dowiem. Wow. Da. Dobra. Daj mi spokój. Dobra, idziemy do tej misji. Naprawdę, już naprawdę to już końcóweczka gierki. Jestem ciekawy, czy dojdzie do 90 odcinków, do 100 odcinków. Ponieważ to chyba teraz jest jakiś 90 któryś odcinek. Dokładnie to naprawdę nie wiem. Nie liczę tego, ile nagrywam. Tylko już po prostu widzę po zmontowaniu tego filmu. Da tam. Niepotrzebna mi ta kasa. Nie kupuję nic. Ile mamy naboi w ogóle? 2. To się kupi, bo tu mamy kowala blisko. Się kupi.
I'm sure I have.
Amunicję.
That should do, I hope. And please, come back often.
Proszę bardzo. Afisz przy okazji też. 12 apteczek. O kurde, i po to wziąłeś.
Dzisiaj się zaraz postaram nagrać do końca już, ale wątpię. Znaczy postaram się. Dlaczego wątpię? Ponieważ no jakoś na razie mi brakuje miejsca chwilowo na dysku. Jak teraz zacząłem nagrywać, to miałem 69, a tak przy 30, 20 już mi zaczyna klatkować gra. Więc postaram się jak najszybciej sprężyć się w tym czasie. Puh, w sensie, jak najszybciej nagrać to. Dobra. Mam nadzieję, że grę dosyć dobrze słychać.
God bears witness to the sacrilege that you would handle his prophet this way. Blasphemers! Heretics! You will burn for this! Do you hear me?
No i będą chcieli go spalić, jak mówiłem już wcześniej.
You burn!
Ale my nie pozwolimy na to oczywiście.
Surrounded as I am by sin, I cry to you for salvation. Oh Lord, show mercy, deliver me from evil's embrace, surrounded as I
No one deserves to die in such pain.
No. Zabiliśmy go tak, nie? Jak mówiłem Ezio przed chwilą, nikt nie zasługuje na tak bolesną śmierć.
It's you. I knew this day would come. Please, show mercy.
Za późno, już rozumiem ci sztylet w gębę.
I have. Ma ora, che sia il tuo Dio a giudicarti. Requiescat in pace.
Morda!
Silenzio! Silenzio! 22 years ago, I stood where I stand now and watched my loved ones die, betrayed by those I had called friends. Vengeance clouded my mind. It would have consumed me, were it not for the wisdom of a few strangers who taught me to look past my instincts. They never preached answers, but guided me to learn from myself.
Stoją tam Mario, Paola, nie czy to Paola, czy kto był? La Volpe i ktoś tam.
We don't need anyone to tell us what to do.
Nie pamiętam.
Not Savonarola, not the Medici.
Machiavelli, chyba tak.
We are free to follow our own path. There are those who will take that freedom from us. Too many of you gladly give it. But it is our ability to choose whatever you think is true that makes us human. There is no book or teacher to give you the answers, show you the path.
Sorki, takie lagi, ale ludu trochę jest i dlatego.
Choose your own way. Do not follow me or anyone else.
I teraz mamy szacunek. Sprawiedliwość ulicy? Szacunek! Ezio ma szacunek. I sekwencja 13 zakończona i została nam ostatnia sekwencja 14, w której zakończymy grę. Jej. No nie. 6 brakuje. Co to jest? Tam na willi. Grobowiec asasynów? Aha, ludziska, bo to wyglądało tak. Tam jak jest ten taki Uplay, czy coś w stylu tam przed włączeniem gry, to kupiłem sobie mapę tam, jakąś mapę tych nie asasynów, tylko tych rodziny Auditore. I się okazało, że chyba to o to chodzi, nie? Nie wiem dokładnie. A nie wiem, czy to ten. Ale teraz pójdziemy, zobaczymy. No to ten.
<clears throat> To widzicie co, to ja może nie będę zajmował czasu na odcinku, tylko poza odcinkiem zbieram te wszystkie stare strony kodeksu, bo to myślę, że trochę by nam zajęło, a tak to. Tylko ten tutaj grobowiec. Tylko nie wiem teraz, czy on na dole jest, czy u góry? Dwa. Co to jest? Co tam ciekawego znajdziemy? Chyba nie zbroję, co? <laughs> Dobra, ale to zobacz, co tam będzie, to zobaczymy już w kolejnym odcinku. Tak myślę. Tak myślę. Więc do usłyszenia za chwilę. Narka.